Nowy Acze.
Oto nowe Acze.
Jak tam dzisiaj w lesie było, Eryk? Opowiadaj.
Dobrze?
Gdzie byliście? W lesie.
W lesie?
No.
Na drzewie.
Spoko. Już wszystko wiem, dzięki. Understandable, have a great day.
Chcecie zniszczyć laptopa na nagraniu.
Ja mogę. Ja mogę zniszczyć laptopa.
No, no to
Już ustaliliśmy, że rozwalamy Miłosza laptopem, tak?
tak, moim laptopem, bo mój laptop jest do zniszczenia ogólnie i chciałbym go zrobić w jakiś fajny sposób, żeby się nadał.
Jeżeli będę zmieniał kompa i powiem oto, oto <laughs> czemu nie nagrywałem.
Walka na laptopy!
Czemu nie nagrywałem? Jak zrobię film, że I views Skyro Wood Skyrocket.
Plus ten do respektu, nie?
Czy jak tam?
Już?
Stary, y, uwierz mi, it's gonna be a łopa!
<laughs>
O Boże, my Huwian się włączył.
Ej, bo to jest ten bombsite, kurde. O nie, shit.
Nie lubię tego bombsite'a, tak szczerze.
A ja też nie lubię tego bombsite'u, nie wiem, czemu go wziąłem.
Y, ja chciałem wziąć kasle, ale nie zdążyłem, nie?
Ładujcie.
I teraz mam Dorito i jakby y, Handir barykaduje drzwi, nie te,
Dori.
Doritos.
które powinien.
Ładuj się. To może ktoś mnie zaś i wtedy możesz go zabić wtedy.
Czy to została jedyna kamera, która jest useful na tym, ten moment, to jest ta w głównym holu.
Dobra, elegancko.
Mhm.
Innych kamer nie ma.
A ja nie mam tarczy w sumie. Czekaj, rozkłożę tarczę.
Dobra, odcinamy się od bombsite'u B. Ale najpierw odetniemy się od naszego pulsa. Siema.
A patrzysz okno? Nie, nie patrzysz okno. A, będę słyszeć, jak ktoś.
Tą nok zabiliście? Nie.
Coś na mnie strzelało.
Ta, bo...
Skąd?
Może nok.
Ta.
Co?
Nok.
Granat prawie dostałem.
To po... W tym, w tym pokoju jest, no.
Ten nok to rozwala, słyszę.
Dobra, zabili go.
Kurna, co?
No.
Aż ta. No Boże, co tu się dzieje?
Nope. Po linach się spuszczali w głównym holu.
Ej, i nie trafiłem Aszki. Aż, aż, a, a, Aszka to jest dobry operator.
No, widać mi go.
Ło!
Nice, Handir.
Nie widziałem tego.
Eryk Kerry.
Brawo. Ja też nie widziałem. Brawo, Eryk.
Mhm.
Eryk specjalnie dla ciebie zapokurkowałem to.
Dobra. Dziękuję.
Eryk jednak umie grać.
A Maciej jest niemiły.
Czemu?
No bo wziąłeś echo.
Rok, rok.
Rok? Gramy rokiem, okej.
Gramy rokiem. Gramy docem. Docentem.
Okay. Zebrałeś już lot?
Tak.
Nie, według mnie Miłosz gra w F O T.
Gram w fik postacią.
No, nie, czekaj, odwróć się. Nie wydaje mi się.
Zaraz, czekaj.
Nie, o, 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 o. Nie wydaje mi się. Ale nie, przepraszam, nie jesteś Elą, tak?
Kapitana
Twitchka.
No nie, on jest dość straightforward.
Znaczy... Znaczy nie, ee, poczekaj, który, który operator miał drona strzelającego? Twitchka, nie?
Twitchka, tak.
No to dobrze pamiętałem.
Twitchkę łatwo zapamiętać, że ma o, o ten, bo Twitch oznacza, że y, masz drgawki, nie?
Chodź.
No to wiesz.
To jest padaczki, jakie ją biorą, nie?
No właśnie. Mhm.
Sam.
Understandable.
Zrozumiałe, życzę miłego dnia.
Have a great day.
Wybucha.
Ja nawet wiem gdzie! Strzelają mnie, skanują. Coś nie, ale ból.
Okej.
Myślę, że tym, nie wiem, chyba tym pustym mieczem da się strzelać.
Knock.
<laughs> Balo.
Dostała. Macie ją na pingu. Szepo, wchodzi.
Granaty nam wrzucają. Tutaj przez tą ścianę.
Maciej!
To.
Nie powiedziałeś o Aszce.
Ogłuszyłem ją jeszcze.
O Aszce.
W środku.
To silnie, zabij tą nok.
Jeden maloła.
Zresztą granata nie żyjesz. Pamiętaj.
E, ci pingnąłem, szefu, to jest najsmutniejsze.
Kurna.
Tak, ale wiesz, bo ja miałem y, dwa flashbangi po sobie, nie?
Dobra, Maciek.
Odaszki.
No, którą?
Bo ty grasz, więc...
Yy...
Maciek, ty będziesz ratować po mapie, czy barykowa- barykadować wejście?
Bareklować, słuchaj, barekluj.
Ej, gdzie, gdzie są te hecze?
Barykluję.
Szybko.
Poproszę, poproszę w tym miejscu miuta. Szepo.
Spoko, chłopaki.
Dobrze, na razie ja barekluję, słuchaj.
Dzięki.
Dobrze, Maciek nie wiem co robi i wszystko jest git. Dron Twitchki. Dron Twitchki tutaj jeździ. Oni będą, oni niektórzy będą szli od garażu. Jestem pewien.
Okay.
No to niech próbuję.
W garażu jest jeden. Tam, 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 tam. Dalej.
Ktoś gównianie postawił trójkę, ale to...
No i tyle sobie było z mojej miry.
Kurna, handel, stary.
Mm.
Jest przy pałaśnie ogólnie.
O.
Chłopaki.
Rozwalili mi drona tam.
Szepo akcja dywersja.
Okej.
O nie, tam strzelają do mnie.
Wiem. Wiemy.
Nie wiem.
Eryk, nie
Tarcza, tarcza, kurna. Dobra, Kuba
Nie wie o mnie, nie
pikujcie, nie
nie pikuj.
wie o mnie.
pikujcie, nie pikujcie.
Niech się skupi na tobie.
Niech się skupi na tobie.
No niech się tarcza skupi na ciebie, no to będę mógł go zabić od pleców.
Dzięki, szepo.
No i bardzo dobrze, Lesion. Odpalony.
Weź niech się skupi na tobie, zrób.
Nie ma go chyba tu, nie wchodzi. Ja patrzę, czy wchodzą i nie wchodzą.
Strzela do mnie.
Leży. Yy, miała pakę. Na schodach, dwóch na schodach. Dwóch na schodach wcelowani. Nice.
No Handir, no!
Nice, Czy to jest Ace? Nie, to nie był Ace.
Nie, bo je zabiłem trzech. Jeden się rozłączył.
Patrzcie to. Patrzcie to.
Tak wyprzedził.
Tak.
Szefu, dostałeś dwie asysty, prawda?
Nie.
Nie, no, co? How come?
Handir miał tak szybką broń, że moje pociski były tuż za nim. Tuż za nim.
Boże. No, przepraszam. Wyszło. Wiem, co, co mnie
Będziesz chciał, żebym cię skillował dokiem.
Jakbyś nie miał szybkiej...
Będziesz chciał, żebym cię skillował dokiem. A ci powiem hatfu. Tu w ogóle.
Eee, garaż, dok.
Tak. To jest. O.
That's how mafia work.
Dobra. Dok, no to mamy dok maina, no to ja wiem, jak dok myśli, nie? Nie myśli.
Mhm.
Piątka.
Spawn piki?
Ja mam...
Spawn piki.
Nie, piątkę chcę.
Caveira.
Ja mam shotguna.
Nie, tam kurna.
Czemu ja mam... Panowie, mam shotguna na Thatcherze. We are doomed.
Uwaga na Caveira. My biggest fear. Czy bo chcesz patrzeć w plecy?
Oh my biggest.
Mhm.
Okay.
Może pójdziemy windą.
Nie wiem, ja jestem już na dole.
Uuu.
Jest tam.
To.
Nie wiem kto, wcelowany chyba kapkan.
Mam Caveira w ogóle?
Mhm.
Mają.
Suń się.
Mają.
Pułapka wybuchowa.
Patrzysz w plecy, szepo?
Idę do was. A wy wracacie? Jest! Tu!
Dobra. Szepo, żyjesz?
Tak.
Kurna, zabił mnie. Caveira... Nawet mu dwóch kresek nie ściągnąłem. Wejdź Caveira jej pistol.
Dokładnie. J.
Nie, ona mnie zabiła z karabinku.
Um.
Czekaj, czekaj.
Mhm.
E, dwóch siedzi na... O, piękne ci.
Ups. Która? Wykryto mnie epicko.
Łamaj siedzi nadal w kącie. Pola... Po...
Jak on nie umarł, nie wiem.
Kapkan wróć, kapkan przyszedł teraz jeszcze, siedzi. Po lewej i po prawej będziesz miał.
Kurde. Dostał, ale nie wiem ile. O, ale nie trafiłem tego.
Weź tutaj do mnie pójdź.
Okay.
Patrz w plecy.
Mhm.
Masz tą? Wyburzający?
Ja.
No Ink. Ink, naprawdę.
A co masz?
Gdzie?
Mina.
Dawaj, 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 Maciej. Dawaj.
Plecy.
Plecy! Ukryj się, ukryj się. Nie wierzę.
To jest dziwna kawalera, morduje wszystkich zamiast ten.
Albo dobra, rozbrajam.
No dawaj, dawaj.
Halo, już mnie osłaniaj.
Plantuj.
Mam sobie z tego myślę gwiazdy, więc ja się tak bawię. Dobra, gdzieś, gdzieś to dalej.
Dobra, wyjdę sobie za okno. Wychodź!
I czekaj. Nie pikuj.
Chill, chill, chill.
Biegłe. Zrobione.
Poczekaj.
E, umarł.
Czekaj, czekaj, czekaj.
E, ma dwie płyty. Poczekaj, to masz czas. O, właśnie się odwrócił. I drugi raz się odwrócił. Mogłem na bombie postawić, nie wiem.
Dawaj teraz.
Dobrze. To skituwa. Jeszcze się spojrzał.
Nie spodziewał się pewnie.
Mhm.
No Miłosz złodzieju bomb.
Nie kradnę żadnych bomb, o czym ty mówisz?
Dobrze, złodzieju rozbrajaczy.
Miłosz Sneaky Beast. Dobra.
Nie wiem.
I idzie za tą osobą, która skacze. Nie pingaj, idioto.
Właśnie.
Kurna, pewnie ten Limaneki. Kurna, plandeka walona.
Was zero. <laughs> Czemu go tak obrażasz?
No stary, no Limandeki to jest prawie jak plandeka.
Czy to po tam jest zniszczone już?
Zniszczyłem kamerę, panowie.
Giec.
Ok. Te, od kapkana.
Miłosz, uważaj, robi dziurkę. Maciej, uważaj, robi dziurkę dosłownie obok siebie.
A, okej.
Wigil się skradał ogólnie. Chciał plecy wam robić, chłopaki, wiecie?
A, to jest fajnie.
Uuu.
Yy, poproszę dziurkę.
Mamy tu wejście.
Brawo, Handir. No.
Nie ma.
Dziurka.
No, odpalaj, odpalaj, odpalaj.
Wcho- nie, nie, nie wchodzę, nie wchodzę. Kurna. Dog, serio.
Ink! Ink mnie zabiła właśnie. Nice, thanks. I Ink mnie zabiła zamiast... Patrz, patrzcie na to.
That's for Mamai.
Oślepiło... Oślepiło mnie. No to jak... O, i patrz. Kuźwa, i mnie łamaj zabił przez to. To było przykre.
Uff. Uff.
Miłosz, kurde M V P.
No.
Stary, <laughs> nie wiem, czy ja kiedykolwiek miałem M V P.
No to już wiesz.
Wow.
Podobno nie umie grać. Let's get us out of here. Okej, pięćdziesiąt sześć procent, panowie. No nie!
Wezmę telefon za dwóch.
Ciągle nie? Rekord.
U, mam pakiet, mam pakiet, mam pakiet, chłopaki.
Jak?
Pizko.
Otwórz teraz. Siup.
Panowie, czy ja mam pakiet? Nie no, ja mam pakiet, kurde!
Zwykły. White noise uniform do tego.
I tyle było z mojego rekordu, no.
Nawet nie wiem, co to jest za postać, nie pamiętam nazwy.
A jaki jest twój rekord w takim razie?
O! Fioletowe, panowie.
Black Eye.
Ha, dupa, pustynna dwa do do.